Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na temat urządzenia TK. W tym odcinku zajmiemy się tematem, który na pewno wymaga omówienia, dlatego że jest dużo telefonów, dużo pytań, a mianowicie zamontujemy sobie hamulec wylotowy Marksman na tym naszym karabinie. Broń została wcześniej sprawdzona, także jest na pewno rozładowana. Gwint akurat na tym karabinie jest 5,8 24, natomiast wiadomo, że hamulce, albo jeżeli nie wiecie, to występują z innymi gwintami. I w komplecie razem z hamulcem dostajemy taki klucz, no i oczywiście sam hamulec. Ja za chwilę zrobię zbliżenie, dokładnie co będę robił i w jaki sposób, żebyście zobaczyli, o co w tym wszystkim chodzi. To, co będzie nam potrzebne, to poza samym kluczem do hamulca, jakimś środkiem do odtłuszczania, tutaj akurat mam aceton, będzie nam potrzebny i sobie już przygotowałem nawet klucz. Ja wziąłem sobie nastawny, bo tak będzie mi najwygodniej, oraz klej. Tutaj jest Loctite 270 i zaraz zobaczycie po kolei, co będziemy robić. Ja zrobię tutaj zbliżenie, żebyście to widzieli. Słuchajcie, pierwszą rzeczą, którą zrobimy, jak widzicie, to jest wszystko przygotowane, czyli wzięliśmy sobie klucz atekowy, mamy ten klucz dodatkowy, który potrzebujemy, mamy Loctite'a, mamy aceton gdzieś tutaj z boku. To pierwszą rzeczą, którą zrobimy, <clears throat> to rozkręcimy sobie ten hamulec, żeby zobaczyć, jak on wygląda. Czyli mamy tutaj nakrętkę. Zauważcie, że do zewnątrz skierowane są te wcięcia, które będą nam potrzebne do klucza. Zdejmę tą nakrętkę, odkręcamy hamulec. Tutaj też wyraźnie widzicie, że ten element, który idzie do hamulca, nie jest nagwintowany do końca, ten gwint zaczyna się później. To jest dla nas wartościowa informacja. Więc pierwsze co, to rozkręcamy sobie, żeby zobaczyć, czy wszystko się ładnie rozkręca, czy wszystko jest ok. Następną rzeczą, którą zrobimy, będzie sobie skręcenie tego wszystkiego, tak mniej więcej, i nakręcenie na gwint broni, żeby zobaczyć, czy tutaj również nam się wszystko ładnie nakręca. Czyli nakręcamy sobie na gwint naszego karabinu. Delikatnie. Nas interesuje tylko, czy wszystko sobie dojdzie ładnie do oporu, tak żebyśmy sobie zweryfikowali to, czy jest ok. I już widzimy, że jest ok, da się nakręcić do oporu, nawet w poziomie by nam wyszło, ale na chwilę obecną nie ma to żadnego znaczenia dla nas. Odkręcamy to wszystko i będziemy to rozkręcać. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to musimy te wszystkie gwinty odtłuścić, dlatego że będziemy używali kleju, żeby sobie to wszystko pomontować.
Więc rozkręcamy ponownie i stąd ważna informacja, żebyście pamiętali, które gwinty są od czego, w którą stronę idą. Bierzemy sobie aceton, ja już wcześniej zamoczyłem tą ściereczkę i będziemy sobie otłuszczać, zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Tu będę musiał złożyć ją troszkę inaczej, tak żeby nam klej miał dobrą powierzchnię do pracy i ładnie nam to wszystko skleił. Ok, tu wyczyścimy jeszcze sobie gwint na lufie. Teoretycznie mamy wszystko. Zapomniałem o jednej rzeczy Wam powiedzieć, a mianowicie będziemy potrzebować jeszcze poziomicy. Słuchajcie, po oczyszczeniu tych elementów to co robimy, to nakładamy klej Loctite 270, dlatego że on puszcza w 200 paru stopniach. My przy strzelaniu takich temperatur nie osiągniemy, a zapewni nam połączenie i gdybyśmy chcieli zdemontować ten hamulec, nie ma problemu, żeby delikatnie podgrzać lufę, nic się wtedy nie uszkodzi i możemy taki hamulec sobie ściągnąć. Więc Loctite'a 270 dajemy od przodu do tyłu. Ja tego nie będę robił, dlatego że akurat na tym karabinie będzie inne urządzenie wylotowe, ale tak bym dał. Klej od przodu do tyłu, mamy to odtłuszczone. Składamy zgodnie z zasadą, tak? Czyli ten element, gdzie nie ma gwintu, idzie w stronę hamulca, tu gdzie jest gwint, będziemy nakręcali na lufę. Nakrętkę nakręcam tak, żeby wycięcia były od strony zewnętrznej, żebym od strony lufy mógł sobie ten klucz włożyć. Dokręcam nakrętkę do oporu i nakręcam na lufę. Gwint na lufie, tak jak mówiliśmy, jest posmarowany klejem. Nakręcając nakrętkę ładnie rozprowadzimy ten klej po całej powierzchni. Dokręcamy do oporu tyle, ile możemy i tak zostawiamy na 24 godziny. Bardzo nam to ułatwi pracę. Po 24 godzinach luzujemy naszą kontrnakrętkę delikatnie i zaczynamy nakręcać hamulec wylotowy. Hamulec wylotowy dokręcamy tyle, ile możemy do oporu. I jak widzimy, że tu akurat nie trafiliśmy, tak? Widać ewidentnie, że chociaż wy nie widzicie. Natomiast patrząc w ten sposób, widać, że hamulec jest krzywy. To znaczy, że musimy ileś go cofnąć do tyłu, tak żeby był w poziomie. Jak to sprawdzić? No na tym etapie karabin tak naprawdę zamontowałbym już w statyw, sprawdził wypoziomowanie karabinu. Poziomica na płaskim elemencie hamulca przyłożona, tak żeby to ładnie wypoziomować. Nie wiem, czy powiedziałem, powtórzę jeszcze raz, ewentualnie hamulec jak nakręcamy, to również dajemy klej, tak? Czyli mamy klej pomiędzy naszą lufą a naszym elementem nagwintowanym, który wchodzi w skład hamulca, tak? Czyli tutaj od środka. Następnie dajemy troszeczkę kleju na tą powierzchnię, jak nakręcamy hamulec, żeby nam się to wszystko później ładnie trzymało. Tu będzie co prawda kontrnakrętka, ale lepiej jest dodać tego kleju, na pewno nam się wtedy to nie poruszy. Kiedy mamy wypoziomowany hamulec, zaczynamy dokręcać kontrnakrętkę, aż wejdzie w przypór i wtedy, żeby to dobrze dokręcić, montujemy nasz klucz. Tutaj z przodu są po to dwie płaskie powierzchnie, żebyśmy mogli złapać jednym kluczem. Bierzemy drugi klucz, który mamy w zestawie i kontrujemy. Ponieważ mamy dany klej i pod tym adapterem naszym gwintu, między lufem a tym adapterem, i mamy dany klej na hamulec, jak to wszystko zwiąże, na pewno nam się nic nie poluzuje. Kontrnakrętka dodatkowo to utrzymuje w stałym położeniu. Także nie trzyma się tylko na gwincie, tylko na sile. Z kontrnakrętką dodatkowo jest klej, na pewno nam się to nie poluzuje. Ważne, po każdej operacji, której używamy kleju, czyli najpierw jak montowaliśmy adapter, musimy odczekać 24 godziny i teraz po zamontowaniu tego hamulca również musimy odczekać 24 godziny. Dopiero wtedy możemy montować tłumik Marksmana na tym. Nie róbmy tego wcześniej, dlatego że ten klej jeszcze nie związał i coś może puścić. W szczególności, jeżeli ktoś bardzo mocno dokręci Marksmana, zdarza się, że ma dużo siły i potrafi zacząć wykręcać go razem z hamulcem i naprawdę nie jest łatwe wymontowanie tego elementu. Słuchajcie, to wszystko. Widzieliście, jak to wygląda. Ja tylko przypomnę jeszcze raz, tak bardzo skrótowo, żeby to było widać. Widzieliście detale, ale tak jak mówię, przypomnę jeszcze raz, wykręcę teraz wszystko. O, nie jest takie proste. Nawet bez kleju się zaczyna wszystko ładnie trzymać. W każdym razie, po pierwsze, wypakowujemy hamulec, sprawdzamy, czy wszystkie gwinty nam pasują. Druga rzecz, odtłuszczamy wszystkie powierzchnie. Następnie nakręcamy kąt nakrętkę do oporu, nakładamy klej na gwint, nakręcamy nakrętkę i czekamy 24 godziny. Kiedy klej nam już zwiąże i poczekaliśmy te 24 godziny, wówczas luzujemy kąt nakrętkę tyle, ile możemy po prostu. Dajemy klej na gwint pod hamulec, nakręcamy sam hamulec. Chodź tutaj. Dochodzimy do oporu. Kiedy osiągnęliśmy opór, a hamulec nie jest w poziomie, cofamy go tyle, żeby był w poziomie. Hamulec musi być wypoziomowany. I następnie nakręcamy lekko kąt nakrętkę. Bierzemy klucz tutaj na hamulec. Bierzemy ten drugi klucz, który mamy od Marksmana.
i kontrujemy całość. Wtedy mamy pewność, że nam się to nie odkręci. Natomiast po tej operacji musimy zaczekać 24 godziny, żeby klej, którym jest klejony hamulec do gwintu, ponownie nam złapał. Mam nadzieję, że to jest jasne, że wszystko wyjaśniłem. Gdyby były jakieś pytania, niejasności, zapraszamy do nas, żeby telefonować, pisać komentarze pod filmem, mailować to, co potrzebujecie. Dzięki wielkie, na razie, hej.